Chwała Tobie, Królu wieków.
Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami i oglądaliśmy Jego chwałę.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maria. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Mario, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu i tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maria rzekła do anioła: Jakże to się stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty wstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwanym Synem Bożym. Bo oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maria: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, drogi księże proboszczu, księże Januszu, drogie dzieci, dzisiaj, kiedy przeżywamy tą uroczystość Zwiastowania Pańskiego w czasie naszych rekolekcji, jest to dla nas też okazja, abyśmy przypatrzyli się Właśnie w samej postawie Marii, ale też abyśmy zrozumieli, że Bóg poprzez nią chce też w jakiś sposób pokazać nam rzeczywistość. Słowo Boże zawsze jest bardzo konkretnie odnosi się do naszej rzeczywistości. I to jest chyba największy nasz błąd, że my jako ludzie wierzący bardzo często to słowo, które słyszymy w czasie mszy świętej, czy codziennej, czy szczególnie w uroczystości i w Dzień Pański, jakoś nie potrafimy odnieść do naszej codzienności. Wydaje nam się, że tak jakby ono nie koresponduje z tym, co przeżywamy, a to jest wbrew odwrotnie. Właśnie słowo bardzo mocno i konkretnie koresponduje z naszą rzeczywistością i jest Bóg w tym słowie bardzo konkretny. Abyśmy dobrze zrozumieli, to warto, żebyśmy się pochylili nad wszystkimi czytaniami, bo te czytania też nas wprowadzają do takiego całkowitego zrozumienia rzeczywistości. Jeśli popatrzymy na tą rzeczywistość, w czasie której dokonuje się zwiastowanie Pańskie, to ta rzeczywistość mniej więcej jest podobna do naszej rzeczywistości, czyli większość ludzi jest zupełnie obojętna, czyli może moglibyśmy ich nazwać poganami, daleka od jakiejkolwiek religijności czy jakiegokolwiek szukania Pana Boga, tak jak to dzisiaj jest i coraz bardziej widzimy, że to społeczeństwo pogańskie się dzisiaj neopogańskie rozszerza i rozwija. Druga część tego społeczeństwa to jest część religijna, która nie zawsze jest wierząca, ale jest religijna i dopiero w osobie Maryi Bóg pokazuje, kogo tak naprawdę szuka i kogo wybiera. Właśnie tych, którzy są pokorni i którzy mają serce otwarte, ale przede wszystkim serce czyste. Abyśmy to dobrze zrozumieli poprzez Słowo Boże, w pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza Pan przemówił do Achaza i mówi: proś o znak dla siebie. Ten natomiast mówi: nie będę prosił i nie będę wystawiał Pana na próbę. Na pierwszy taki pogląd wygląda to, że tak jakby ten Achaz był bardzo pokorny, ale nie. To był człowiek, który miał wielki grzech na sumieniu, dlatego że zajmował się bałwochwalstwem. I dlatego nie chciał prosić Boga, bo rozumiał, że wtedy będzie musiał się wyrzec swego bałwochwalstwa, swego pogaństwa. I Bóg mówi: proś o znak. A on mówi: nie będę prosił, ale nawet mimo jego tej upartości, zatwardziałości serca, Bóg i tak mówi: oto będzie znak dla ciebie, oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwiesz go imieniem Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Bracia i siostry, Nie znam rzeczywistości polskiej, dlatego że rzadko tu bywam i nie mam takiego wglądu, co się dzieje, ale mogę się z wami podzielić rzeczywistością taka, jaka jest w Ukrainie. Na przykład u nas, szczególnie teraz w czasie pandemii, w czasie trwającej wojny, bardzo mocno rozwinęła się magia, okultyzm, wierzenia w różne jakieś tam horoskopy. I ludzie normalnie czytają, normalnie nawet swoje życie dopasowują do tych różnych bzdur, które są publikowane poprzez media, poprzez Facebook, różne inne jeszcze jakieś tam sieci społecznościowe. I niestety, ale to powoduje, że ludzie szybciej wierzą w te bzdury, które ktoś wymyśla, a już wtedy nie mają w ogóle nawet chęci czy szukania prawdy, która jest jedyna w Słowie Bożym. I to jest, myślę, że dzisiaj bardzo niebezpieczne. Ojciec Święty Benedykt XVI w swojej trylogii Jezus z Nazaretu wypowiedział takie ciekawe słowa, analizując nasze czasy, że największym sukcesem w nasz czas szatana jest taki, że ludzie odsunęli Pana Boga na bok, czyli nie przekreślają Go, ale w jakiś sposób Go odsunęli na drugi plan. Bo tak zazwyczaj jest, że jak trwoga, no to do Boga, ale jak się nam mniej więcej życie układa, to chcemy sobie z tym w życiu sami radzić bez jakiejkolwiek pomocy Bożej. Dlatego w tym pierwszym czytaniu Bóg chce pokazać nam, że rzeczywiście to społeczeństwo jest pogrążone w ten poganizm, czyli oddalone od Boga, czyli ci wszyscy, którzy są w pogaństwie, oni pokładają nadzieję w różnych idolach. Dzisiaj tych idoli jest bardzo dużo. Ktoś wierzy, popatrzcie w czasie pandemii, jak bardzo zostało nam przekazane, nawiązane, że musimy być zdrowi, dbać o swoje zdrowie. A zazwyczaj jest tak, że póki człowiek jest zdrowy, to tego zdrowia nie ceni. Dopiero jak je straci, no to wtedy dopiero zaczyna rozumieć, jaki miał wielki dar. Popatrzcie, jak dzisiaj dużo ludzi jest związanych różnymi jakimiś ekonomicznymi takimi węzłami, czyli stajemy się niewolnikami systemu, czy wszystkiego tego, co zostaje nam w jakiś sztuczny sposób przekazane. A Panu Bogu nie o to chodzi, żebyśmy byli niewolnikami, tylko ku wolności zostaliśmy stworzeni. Drugi rodzaj społeczeństwa, o którym słyszymy w liście do Hebrajczyków, jest to rodzaj, jakbym go określił, religijny. Bardzo dużo w tym czasie, kiedy dokonuje się zwiastowanie pańskie, pokładało nadzieję, że jeśli nawet zgrzeszyli, no to złożą ofiary całopalne z tych zwierząt, no i ich wina zostanie im odpuszczona.
I to był błąd, dlatego że ci ludzie, którzy składali te ofiary, oni nie czuli w sercu jakiejś skruchy, żalu za grzechy. Oni po prostu uważali, że zrobią jakiś tam rytuał składania ofiar, no i Pan Bóg im ma przebaczyć. I tak samo jest dzisiaj. Bardzo dużo ludzi uważa, że jeśli pójdę do kościoła, odbędę tą godzinę, przepraszam, że tak mówię, odbędę, ale tak czasami to wygląda, no to Pan Bóg ma być zadowolony. Ale nie ma tej relacji, nie ma tego kontaktu między człowiekiem a Bogiem. Nie ma tego właśnie zażyłego takiego jakiegoś spotkania się tego człowieka, który przychodzi do kościoła z Bogiem, który na niego czeka. Dlatego właśnie to jest bardzo istotne, żebyśmy zrozumieli, że być religijnym to nie znaczy, że być człowiekiem wierzącym. Czasami możemy się mylić, nam się wydaje, że jesteśmy religijni, a tak naprawdę nigdy nie poznajemy prawdziwe oblicze Pana Boga. I ciągle za Nim tęsknimy, ciągle Go szukamy, ale nie odważymy się na ten krok, aby wyjść naprzeciw tego Boga, aby z Nim nawiązać tą taką prawdziwą relację, jaką ma dziecko ze swoim Ojcem, dziecko Boga z tym Ojcem Niebieskim. Dlatego właśnie ta trzecia część społeczeństwa, która jest najmniejsza, którą dzisiaj Bóg nam objawia w osobie Najświętszej Maryi Panny, jest dla nas takim wzorem. My bardzo często prosimy Maryję, aby się za nami wstawiała, aby nas broniła, aby nasze wszystkie prośby zanosiła przed oblicze Boga i dobrze, że to robimy. Bo jak widzimy, rzeczywiście tak się dzieje. Jeśli popatrzymy dzisiaj na sanktuaria, które są w świecie, wszędzie, czy to jest Europa, czy to będzie Afryka, czy Stany Zjednoczone, uwierzcie mi, że najbardziej uczęszczane miejsca, gdzie ludzie przychodzą, są sanktuaria maryjne. Dlatego, że każdy, kto wierzy chociaż troszeczkę w Pana Boga, doświadcza tego, że za pośrednictwem Maryi, za jej wstawiennictwem, Bóg naprawdę wysłuchuje i naprawdę daje to, co z pokorą prosimy. Ale patrząc na dzisiejszą Ewangelię Łukasza, na ten moment zwiastowania, chciałbym, żebyśmy popatrzyli na niego tak głębiej. Popatrzcie, kiedy anioł przychodzi do Maryi, anioł Gabriel, i zwiastuje jej, że bądź pozdrowiona, pełna łaski. Jakby na powitanie od razu jej mówi, całą ją, jakby ojmuje w tym jednym zdaniu całą jej egzystencję. Bądź pozdrowiona, pełna łaski. W języku greckim to brzmi kecharitomene. Pełna łaski to nawet nie potrafimy tego jakby przekazać dokładnie, że jesteś czysta, jesteś bez grzechu. Jesteś właśnie ta, którą Bóg wybiera, bo twoje serce jest gotowe, aby przyjąć Boga, aby Go przyjąć do swego serca. Dlatego Bóg cię wybiera na matkę swojego Syna.
I to jest bardzo istotne, że Bóg przemawia przez anioła Gabriela i mówi do Maryi aż 8 zdań. Dopiero po piątym zdaniu Maria się pyta tego anioła, jak ma się to dokonać, skoro nie mam małżeńskiego pożycia. Dlatego, że ona była dopiero zaręczona, jeszcze nie mieszkała z Józefem, nie była jego żoną. I mówi, jak ma się to dokonać, jeśli nie mam doświadczenia małżeńskiego pożycia? I wtedy dalej jakby anioł jej tłumaczy i dopiero jak już wytłumaczył jej na tyle, ile ona zrozumiała, to, mogła to przyjąć, wtedy ona mówi, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Przyjmuje zupełnie w pokorze i zupełnym posłuszeństwie wolę Boga. Kochani bracia i siostry, popatrzcie, jaka jest nasza rzeczywistość. Nawet kiedy przychodzimy na modlitwę, to my nie jesteśmy skłonni do słuchania, tylko bardziej chcemy mówić, aby tego Boga wyprosić, aby Mu powiedzieć, aby Go przekonać, aby Mu przedstawić gotowy plan, w jaki ma sposób działać w moim życiu. Jeśli patrzymy na Maryję, dlatego dla nas jest dzisiaj ona jest bardzo ważna, abyśmy nie tylko ją prosili, abyśmy się też od niej nauczyli. Czyli w dzisiejszą uroczystość Bóg nas zaprasza do szkoły Maryi, abyśmy też potrafili ją w jakiś sposób naśladować. W liście do Rzymian w 10 rozdziale, w 17 wierszu święty Paweł pisze, że wiara rodzi się ze słuchania. Popatrzcie, dzisiaj tak bardzo dużo pada różnych słów, a tak mało jest słuchania. Chyba zbyt wiele tych słów jest dzisiaj wszędzie, nawet w Kościele, słów ludzkich, a zbyt mało dzisiaj jest Słowa Bożego. Ja nawet sam się kiedyś, wiecie, tak łapię na takim zachowaniu, że jestem na mszy świętej, wychodzę ze mszy i się zastanawiam, o czym były czytania, psalm, Ewangelia. I byłem na tej mszy. To nie znaczy, że gdzieś tam sobie, nie wiem, byłem nieobecny. Byłem obecny, ale muszę się zastanowić, żeby zrozumieć. I to jest bardzo istotne, żebyśmy zrozumieli, że słowo, które Bóg nam daje, to nie jest jakieś przypadkowe słowo. To jest naprawdę słowo, które Bóg kieruje do ciebie, bracie i siostro. I to słowo ma cię uzdrowić, ono ma ci dać wiarę, ono ma dać ci siłę. I ono może to uczynić, jeśli to słowo przyjmujesz. I właśnie chyba dzisiaj właśnie ten problem mamy, że my nie potrafimy słuchać. Łatwiej słuchamy jakieś tam wiadomości, możemy siedzieć godzinami, słuchać jakieś tam obietnice polityków, którzy tam zmyślają tak żeby nas zainteresować. Szybciej będziemy gdzieś tam rozmawiać z kimś na ulicy, czy o kogoś osądzać. Będziemy się nawzajem jakoś tam dzielić jakąś informacją prawdziwą, nieprawdziwą. Nawet tego dzisiaj nie sprawdzamy. O wiele trudniej, nawet bardzo trudno jest nam przyjąć i słuchać Słowo Boga i przyjąć go do swojego serca, tak żeby ono działało. Ojcowie Kościoła mówią bardzo ciekawą taką rzecz, że zajmij się Słowem Boga, a Bóg zajmie się tobą. Czyli jeśli to Słowo Boga trafia do mego serca, to wtedy Bóg zaczyna pracować w moim sercu i zaczyna pracować nade mną. Kochani bracia i siostry, to zwiastowanie, o którym dzisiaj słyszymy, ono ma jakby dwie części. Jedna dokonuje się właśnie tam w Nazarecie, kiedy anioł Gabriel przychodzi, gdzie nam Bóg mówi konkretnie. I druga część tego zwiastowania, jak czytamy w Ewangelii według świętego Jana w 19 rozdziale, kiedy Maria stoi pod krzyżem, kiedy wszyscy Jezusa opuścili, został tylko jeden Jan z apostołów i ona i inne Marie. A tak wszyscy go opuścili. To jest bardzo istotne, abyśmy zrozumieli, że właśnie w czasie zwiastowania tego, o którym dzisiaj czytamy w Ewangelii Łukasza, anioł Gabriel mówi do Maryi, że ten twój syn będzie synem Najwyższego, będzie królem, będzie panował nad domem, a jego panowaniu nie będzie końca. I teraz wyobraźmy sobie, Maria stoi pod krzyżem i widzi, że nie ma ten, który miał panować, nie ma tronu. Jego tronem jest krzyż. Maria widzi, że ten, który miał być ogłoszonym królem, jego królestwu nie miało być końca, zamiast korony ma cierniowy wieniec. I Maria widzi, że zamiast tego całego królewskiego splendoru, jakiegoś uwielbienia, jakiegoś takiego oddania szacunku, wszyscy go znienawidzili, a nawet ci najbliżsi apostołowie go opuścili i zdradzili. Jakby zupełnie inna rzeczywistość. Ale popatrzmy na Marię. Ona stoi pod krzyżem, ona towarzyszy Jezusowi w czasie drogi krzyżowej, ona nie narzeka, nie ma ani jednego słowa. Właśnie w czasie tego momentu, kiedy ona stoi pod krzyżem i adoruje tego Jezusa, dokonuje się właśnie to przekazanie. Mówi do Marii Jezus: oto syn twój, i do Jana: oto matka twoja, czyli jakby nas wszystkich oddaje pod jej opiekę. Dlatego, kochani bracia i siostry, my naprawdę dzisiaj potrzebujemy właśnie takiej postawy, takiej prawdziwej, głębokiej. To jest postawa, która uczy nas prawdziwej wierności Bogu. To jest trudne, ale to jest nam potrzebne.
Żeby nie narzekać, żeby nie mieć jakichś tam wygórowanych oczekiwań od Boga, ale być pokornym i być tym, który jest wierny. Naprawdę dzisiaj być wiernym Bogu, poczynając od małych rzeczy, aż po wielkie, do których nas Bóg będzie wzywał, trzeba mieć wielką wiarę. Dlatego prośmy dzisiaj w tę uroczystość o tą wielką wiarę, aby Maryja też dla nas ją wyprosiła tutaj obecnych. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.